Tú no hay nada que lo que tú me das. Tú me haces volar, contigo quiero más. Como tú no hay nada, sígueme junto al mar. No te dejo de amar porque tú me haces falta. Como tú no hay nada que lo que tú me das. Tú me haces volar contigo.
Siemano na moim kanale. Dzisiaj gnój wozim. Mamy prawie wszystko wywiezione. Tam dużo nie zostało. Wczoraj mnie nie było trochę, przez większość dnia. Byłem w sprawach biznesowych. No dzisiaj kurde trochę, trochę na kopel, tam mamy na pole wywiezione. A ostatnie trzy rozrzutniki zostały, to my sobie na kopel wywieziemy. Tak gnój. No na spokojnie. Damy radę. Damy radę. No ale trochę trwa jak wałek się połączy, nie? Bo to jak jest na Ursus. Bo to jest na jakiś na olej rozpędzane. O. Idzie. Później się włóką to roz... rozrzuci, to ziemią się pomiesza. Jakoś da radę. Damy radę, spokojnie. Jeszcze parę kulek zostało. A dużo nie mieliśmy zrobione, nie? Ale... No trochę. Mieliśmy taką małą awarię, nie? Bo tam się łańcuch spadł i taśma się przesunęła. Ale za dwie godziny i zrobione jest. Mamy następny rozrzutnik. O, siema, witam brata. Jak idzie robota? Za późno. Jak idzie robota? I prawie wywiezione jest, nie? No jak, opowiadaj. Jak się rozrzuca? Działa maszyna?
Nie wiem, czy będę gadał.
Dobra, dobra. Spokojnie. O, teraz nabrał trochę.
A, nie chcę podnieść. Panie, robota idzie. No tutaj jak widzicie, brat zrobił na drut. Się jeszcze trzyma. Jest luks. <laughs> Będzie działać. Wałek włączymy. Chwilę trwa, nie? Jak ten wałek się włączy. O, coś po ciągniku. Na razie wszystko idzie. Na razie idzie. To uważa. O, żurawie są. Dobra, ominiemy sobie ten słup. Tutaj było to tam, jak widać. Nie wiem, czy widać na tej kamerce. Tam jest na podziemniaki, nie? Gnój wywieziony.